Obok przedsiębiorców kierowcy są najbardziej wykorzystywaną, wyzyskiwaną grupą społeczną w Polsce. No, to wynika z tego, że małą mądrością ten świat jest rządzony, a nasz nieszczęśliwy kraj w szczególności małą mądrością. Po prostu jak ktoś, istnieje podejrzenie, że ktoś ma pieniądze, a kierowca skoro sobie kupił samochód, to znaczy, że jakieś tam pieniądze ma, no i będzie miał na paliwo, no to niech się podzieli skubany, trzeba go skubać, prawda?
No i ma na paliwo jeszcze.
I oczywiście nie można tego powiedzieć, że chcemy tu go skubać, więc się mówi, że pod pretekstem bezpieczeństwa na drogach, pod pretekstem praworządności, prawda? No to wiadomo, ale chodzi o to, że 1,5 miliarda złotych z mandatów.
Miliarda.
Ja zostałem zatrzymany latem przez policjantów za przekroczenie szybkości. No i tam ten policjant, który mnie zatrzymał, zaczął mnie tam moralizować szalenie. Ja mówię, proszę pana, ja wszystko rozumiem, ale pan minister Rostowski kazał wam tu ściągnąć 1,5 miliarda złotych z tytułu mandatu, więc niech pan mnie łaskawie już tak nie moralizuje. Jesteście urzędnikami skarbowymi, a nie żadnymi policjantami. Po prostu rabujecie kierowców na drogach, no to trzeba się nie trzeba się tego wstydzić.
Dokończyć dzieła.
Niech pan powie, ile mam zapłacić <laughs> i tyle.
I tyle.
Wie pan. A ustawiają, oczywiście będzie dużo pułapek takich, naustawiają znaków ograniczenia szybkości w nieoczekiwanych zupełnie miejscach. No ja dużo jeżdżę po kraju w związku z różnymi tam prelekcjami.
I to już jest właściwie tak.
No to widzę, że czasami ograniczenie szybkości do 40 km na godzinę, znak jest ustawiony na prostym odcinku drogi, 100 metrów dalej już jest unieważniony. No więc to jest tak, to jest pułapka taka na właśnie tych, co mają pieniądze.
W lesie.